Jak zaparzyć dobrą kawę w domu? Drip V60. Potrzebujesz dobrą kawę, młynek, jeżeli używasz kawy ziarnistej lub już zmieloną kawę, odpowiedni stopień mielenia jest zbliżony do grubości cukru, serwer, do którego będziemy parzyć, dripper oraz filtry, wagę oraz stoper, czajnik, w którym możesz zacząć gotować wodę, jeśli masz konewkę z tak zwaną gęsią szyją, filiżankę lub ulubiony kubek. Zaczynamy. Gdy woda się zagotuje, postaw dripper na serwerze. Rozłóż filtr, zaginając jego łączenie tak, by równo dolegał do ścianek drippera. Filtr przelej wodą, tak by cały był mokry i przylegał do ścianek zaparzacza. Jeżeli korzystasz z czajnika, staraj się opanować równy strumień. Będzie miało to znaczenie przy zalewaniu kawy. Wylej pozostałą wodę z naczynia. Do filtra wsyp odpowiednią porcję kawy. W tym przypadku 18 g na 300 ml. Odpowiednie proporcje to 6 g na 100 ml wody. Zerujemy wagę. Uruchamiamy stoper i zaczynamy zalewać. Woda powinna mieć 93-94 stopnie. Jest to około 2 minut od zagotowania. Pierwsze zalanie to 45 g wody. Nazywamy je preinfuzją. Musisz dokładnie zmoczyć całą kawę w filtrze. Teraz czekamy 30 sekund, aż odda nadmiar dwutlenku węgla i się otworzy. Gdy mija 30 sekund, dolewamy do 150 gram. Staramy się utrzymać równy strumień i polewać całą kawę znajdującą się w filtrze. Po upływie następnych 30 sekund dolewamy kolejną porcję wody. Mija 60 sekund, dolewamy okrężnymi ruchami do 225 gram i odczekujemy kolejne pół minuty. Minuta 30 mija i dolewamy okrężnymi ruchami do 300 gram. Czekamy, aż reszta spłynie do serwera. Jeżeli nie udało się nam równo zmoczyć całości, możemy zamieszać filtrem. Całkowity czas parzenia powinien mieścić się w przedziale 2 minuty 15 do 3:45. Czas będzie wpływał na intensywność naparu. Jeżeli kawa wyjdzie za delikatna, starajmy się wydłużyć czas parzenia. Możemy zmniejszyć stopień zmielenia lub spowolnić dolewanie. Jeżeli kawa wychodzi zbyt intensywna, nie bój się dolać do niej odrobiny wody, tak by ją rozcieńczyć. Przy następnym parzeniu postaraj się skrócić czas.
Gdy kawa zaczyna już kapać, a w filtrze nie widać wody, możemy zdjąć zaparzacz z naszego naczynia. Przed podaniem mieszamy kawę, by wyrównać całość naparu. Gotowe. Dobrej kawy.